Znam człowieka bliski mi, nie odwiedza matki. Nie żeby coś do matki miał. Do drugiego, który przy tej matce jest, coś ma. Boi się, nie lubi, nie chce. Gdyby przykład odnieść, jakbyś miał ojca albo matkę w domu opieki. I tam dyrektor opieki, którego nie lubisz. I nie odwiedzasz matki, ojca, bo dyrektor, a nuż na niego trafisz. Okazuje się, przechodził. Daję przykład, wymyślam, to jest anegdotą do zadzianej historii. Był blisko tam, gdzie do matki jest, ale nie przyszedł, nie wszedł, bo tam ten właśnie dyrektor niewłaściwy. I znajduje dlatego usprawiedliwienie. Jeszcze jakby miał mądrą i pobożną żonę, to żona by, ty byłeś tam, gdzie w mieście, gdzie matka mieszka, w kraju, gdzie matka mieszka, nie za oceanem, ale za kanałem, tam, gdzie matka twoja mieszka, rodzicielka. Byłeś odwiedzić matkę? Nie, wiesz, bo tam jest ten dyrektor tego hospicjum, który mi się jakoś tam nie podoba. Mi się on taki jest nieżyczliwy dla mnie, jakiś taki oschły jest, obojętny, taki jakoś patrzy na mnie z góry. Nie, nie za bardzo, to nie. Jak miał tą pobożną żonę, to by go wzięła, potrząsła i co ty gadasz? Jak tak możesz mówić? Do matki trzeba pojechać, mamusię trzeba odwiedzić. Że jakby miał pobożną, to by tak mu powiedziała, no ale jak ma taką, jak ma, to mu tak nie powie. I tłumaczy, i opowiada, że już się mdli. Ale on wierzy w te usprawiedliwienia, tylko że one nie są faktycznie usprawiedliwieniem przed Bogiem. Są czymś, co tego człowieka oskarża. Nie odwiedzasz matki. Nie masz udziału w jej starości. A czwarte przykazanie, czci ojca swego i matkę swoją, a będziesz długo żył i dobrze ci będzie. To nie dziw się, jak ci się będzie walił spod nóg świat. I twoim dzieciom, i komu tam jeszcze nie przypadnie. Ale on tłumaczy, tłumaczy, tłumaczy. Dlaczego tak tłumaczy? Bo liberał jest.